Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z South Parku. Nagrywam go od razu z tym przednim tak naprawdę, mimo że dla was to chyba z tydzień przerwy albo przynajmniej parę dni. Ale tak mnie wzięło tym wieczorem konkretnym, że stwierdziłem, że tak to zrobię. I lecimy dalej w naszą przygodę. Musimy dokończyć ratowanie Randy'ego Marsha, moi drodzy, więc ruszamy dalej w tę chorą przygodę z kosmitami.
Great, you made it! Okay, use this panel here and we can all go home.
Mhm. Dobra, dobra, Randy, ja wiem, że tobie to się podoba. No. No.
Ah! Oh, no, not that way.
Okej. Mhm. Okej, i tu będzie z czerwonym. Dobra.
Oh, you did it!
Ale Randy'emu i tak się podobało. O, biały kryształ!
Oh, thanks, kid.
To jest to, czego potrzebujemy.
I don't know who you are or if you're real, but consider me your friend.
O, nowy friend nam dojdzie.
Until we meet again!
<laughs> Dojedzie. Dobra, najsik. Quest item, dokładnie. Tutaj sprawdzaliśmy, sprawdzaliśmy, dobra. Chipy. Zawsze spoko. Najsik. Da się trochę dorobić jeszcze na boku, no widzicie. Dobra. Wychodzimy tutaj i sprawdzimy ten biały kryształ. Co nam da biały kryształ? Stewart. Nie, nie Stewart. Który to był? O matko, Randy już zaczął do nas pisać. To nie Stewart, to Gonciarz. Gonciu, co nam da biały kryształ? Powiedz mi, Gonciu. Dobra, dawaj, zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi.
Dobra. Co my tu mamy? O. Chinpokomon. Ha! Dobra, tu już widzimy, że obserwują cały South Park praktycznie. Jesteśmy w centrum dowodzenia, w kokpicie kapitana. Dobra. Napierdzielajmy się na poważnie, chłopaki. Defense Matrix? Wow. To może ja też się trochę wzmocnię. Co wy na to, chłopaki? Co wy na to? Attack up, defense up. To co, sprawdzimy waszą broń? Panowie?
Moo.
Dobra, nieważne. Jeszcze sobie wzmacniają defensa. Dobra, inną waszą broń sprawdzimy.
Moo.
No i dupa.
Moo. Moo.
Co on robi?
Hey, can you hear me? It's me, your new friend from the anal probe cell. Sounds like there's a defensive matrix up. Those are the worst. First thing I'd want to do is take out that matrix. You got it? Best friend out.
Co? A, bo to też jest przeciwnik. Łatwo.
Moo.
Dobra, rzeczywiście. Czyli to jest przeciwnik. Czyli trzeba go rozjebać. <laughs> Odporny na podpalenia, co prawda. Ale ciul z tym. Ważne, że nie będzie nam przeszkadzał w napierdzielaniu kosmitów. Dobra. Mały potionik. No i co? Goodbye, Alabama.
Moo.
On cały czas im defensa podnosi, nawet jak już w sumie mają dobrego defensa. Wystarczyło. <laughs> Uwaga. Ech. Wzmocniłem sobie ostatnio spanko.
Moo.
Moo!
Dobra, ej, fajnie to wyszło.
Moo!
Fajnie to wyszło. To akurat na plus. Zwalniajmy sobie trochę miejsca tutaj.
Moo! Moo!
Aha. Dobrze.
Moo!
O, jaki dobry atak mi wlazł. Oho, zajebiście.
Moo, moo!
Haha.
Moo!
Krótko z gnojem.
Moo!
No nie, ten nam znowu gwiazdkę spierdzieli na główkę. Ech. Dobra. A żeby cię dildo.
Moo!
Już. I dildo ci w dupę.
Moo!
<laughs> Set to kill.
Moo! Moo!
No nie, ej nie, bo ja tego mogę nie przeżyć. Nie, please. O kurwa. Dobra.
Moo!
Dawaj gnoja. Dobra, wybroniłem się.
Moo!
Szkoda mi rezygnować z dobrego ataku.
Moo! Moo!
Kurwa mać, no. Szkoda mi rezygnować z dobrego ataku na niego. Kurde mol. Ciężko jest, ciężko jest, oj ciężko.
Moo, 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 moo.
Please. Nie, nie zgiń. Nie zginąłeś. Uff. A już naprawdę obrywałem mocno. <laughs> Ta kosmitka to tak z dupy została dodana, <laughs> że to jakieś jaja chyba. Ja pierdziu. No dobra. UFO spada na South Park. Ale jebło. O dobra, teraz jesteśmy w tej fazie. I zaczyna się. Zaczyna się, tak. Teraz będzie jazda dopiero. Teraz dopiero będzie jazda. Nazi zombie wszędzie.
Yes? At what location?
Big Bad Government Guy.
How many people in the town?
<laughs> Zajebioza.
Get in there and cover it up. This could change everything. Get everyone moving. We've got another UFO crash.
Uwaga. W ogóle mam wrażenie, że mam trochę za jasne to światło, co nie? Mogę być prześwietlony trochę. O, 2 stopnie chociaż w dół.
I w sumie o, bo to się odbije wtedy od tego i będę lepiej doświetlony z tej strony. <laughs> Tak po prostu sobie wstałem, jak gdyby nigdy nic. O ja cię faza. O cię faza zajebioza. Quesciki, bo tu mamy cały czas ten Man Bear Pig i The Timmy Express. I okej, dobra. Mhm. Dobra. Randy lajkuje własne posty, ciota. Dobra, idziemy. I przekonamy się, co nas dalej czeka. Starych nie ma.
Oh, my God!
O, Cartman.
They came out of nowhere! There was a huge earthquake, and then there was burning in my yard! Didn't you hear about it? It's all over the news. Here, look!
And that a large earthquake and several fires in the South Park area last night woke many residents from their sleep.
<laughs> Te zdjęcie realistyczne w ogóle. Zawsze to uwielbiałem.
Here with the report is a midget in a bikini. Tom, government workers here are assuring everyone nothing out of the ordinary has happened.
<laughs>
They claim that the only reason huge tents have gone up to cover this area is to mask the construction of a new Taco Bell, which will open sometime later this month.
Ja pierdzielę. Taco Bell.
Thanks, Midget. I do love me some Taco Bell. The mayor of South Park states that last night's tremors and fires are under control and that hopefully schools and businesses can open again soon.
I do love me some Taco Bell.
It's horrible. You don't understand.
<laughs>
The elves. They took the stick!
They took the stick.
And it's bullshit because that is totally cheating.
Czaicie?
We specifically said no trying to take the stick at night. Elves are dirty little liars, and we have to lay waste to their entire base. You have some incredible ability to make friends quickly, Sir Douchebag. I'm sending you on a quest to go out into the lands of Zaron and recruit a whole nother faction to Kupa Keep.
<laughs>
Find the Goth kids and give them this letter. Get them to join our kingdom and we shall lay waste to the Drow Elves once and for all!
The Goth Kids! A, mroczne dzieciaki. Dobra. Wzmacniamy swoje szeregi, mordeczki. Ten gościu w ogóle, który był na ekranie ładowania, był chujowy.
I was just coming over to see if you wanted to come play with us again.
Dobra, czyli będziesz mi teraz towarzyszyć?
<laughs>
<laughs> Dobra, wiecie, co mnie jara? Jara mnie ten Man Bear Pig, bo was to chyba troszkę ominęło ze względu na to, że to mi się nie nagrało po prostu, był jakiś problem z tym nagraniem. Więc zobaczymy, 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 co jesteśmy w stanie ugrać na Man Bear Pig. Dobra. Tymczasem idziemy pieszo, bo co się będziemy.
Dobrze, gdzie to ma być? Tutaj. No dobra. Coś z tym Man Bear Pig było, kurde, takiego. Aż muszę zerknąć w to. Reach an ideal spot under South Park to use the defibrillator. Okej.
I saw two rats running around last time I was at Skeeter's Bar. I'll probably still eat there.
Dobra. A, bo tutaj bez robota nie szło nic zrobić. Okej.
Ow!
Valkyrie Patch. Schodzimy głębiej, moi drodzy, schodzimy głębiej. Ruszmy dalej tego człeko niedźwiedzio świniaka. Jak to było? Człeko świniodźwiedź. O, to było coś takiego. Shit nugget! Nice! I love nuggets. Dobra. Człeko świniodźwiedź. Okej, dobra, po prostu.
Ah, smells like strong magic down here.
Słyszycie go? Howdy ho! O, fucking. Czekał tylko na mnie, no.
Are you gonna rape us?
Łatwo z nim. Are you gonna rape us, by the way? To pytanie Buttersa.
That kinda hurt.
Jakby był już tak przyzwyczajony przykro do tego. A, łatwo z gnojem.
Leave us alone!
Hech. I teraz przecież on dalej to się już dopali.
Jeez! I'm rubber, you're glue. Ugh.
No nie, Butters, nie giń. A, to, bo jest tego mniej. Cure Potion. Tak, to może być to. No dobra. Na hita gnoja mamy. Ty się trochę podlecz, tak delikatnie chociaż, co nie? Wiem, że przeżyjesz, bo tym atakiem prawdopodobnie rozwalisz tego mutantka. Ale chociaż troszeczkę.
Ale go zmiażdżył zajebiście. O ja pierdziu, jak go zajebiście porobił. O kurde. Kurde, kabeka. Kłeściki. Wróćmy do Alagora. Tylko że... A nie, dobra, tam i tak nie przejdziemy. Dobra, to ciul z tym i z duchem twoim. Lecimy do Alagora. Miło się tak oderwać trochę od tego głównego wątku. I od tego hardcora. Zresztą tak samo mam, jak oglądam seriale czy cokolwiek. No w sumie to w serialach tylko coś takiego jest raczej. Że tak fajnie czasem odrywają tego głównego wątku i pokazują coś jeszcze, co nie? Że zamiast tylko jedno i to samo, wielkie walki o tam bezpieczeństwo świata, to jeszcze tak się bawią i to jest fajne tak naprawdę, bo jest przynajmniej co... Coś poza tym hardcorem, jest taki chillaucik fajny. Dzięki temu. Dobra.
There's some weirdo hanging out at the public storage. I'm not going back there.
Hehehehe. Drobniaki. Będzie wacikowe. <laughs> Dobra, mapa. Jak my się mamy do Alagora dostać? To było tu, to było tu. Góra i prawo, no dobra. Tutaj mamy Asses on Fire!
I wish I had The stick is ours!
O, elfy, nie zauważyłem ich. Tak się skupiłem na tym plakacie.
Prepare to eat shit.
No dobra. Attack up! Your mother is up. She likes it. Ha! Już na dzień dobry wpierdol dostał. Ach.
Ah, ah!
Zajebioza to dwóch naraz rozpierdziela. Ha, ha! Oh, fucking.
Eye for an eye. That was close.
No, Butters dalej ciotowato obrywa.
Ah, ah!
<laughs> Dwa wystrzały.
You're good at adventuring.
Elfie pały. Zajebiście nam to wyszło. Dobra, bardzo ładnie.
Ah!
Whoa!
<laughs>
You hear that?
Coś nam wpadło, dobra, zawsze to jakieś drobniaki. Dobra. Myślałem, że jest nieaktywne po prostu. No dobra, lecimy do Alagora. Co to było? Aż sobie zapiszę. Save game. No i dawaj. Al Gore.
Nice work. I will let you know of any updates on ManBearPig.
Nice work!
Make sure to share the news on Facebook.
W skrócie gościu ma fazę, jest byłym prezydentem i ma fazę na temat tego, że istnieje ManBearPig, czyli człeko świniodźwiedź, a mutant po prostu połączenie człowieka, niedźwiedzia i świni.
I'm super serious.
I ma takiego świra na tym punkcie, że każe nam polować na niego, pomagać mu. I widzę, że ej, co? Serio? Tak szybko poszło? No dobra, no. No to co? To skoro człeko świniodźwiedź jest załatwiony, ja bym poszukał, może spróbował poszukać tego. Co to? O, właśnie, przecież ten, on coś sprzedaje.
I'll give you a good price.
Ale nie. Przecież ten. Brakuje nam jednego teleporta Jimmy'ego. Gdzie? Nie wiem. Ale chętnie się dowiem. Tutaj coś jest w ogóle. A, Got Kids. I Gain New Allies. To jest... Tak, to jest główna część tego questa. Dobra, sprawdźmy, czy tutaj jesteśmy w stanie pójść.
You got mud on that one?
Jak to wygląda? To były wilki, pamiętam.
Maybe we should just stay put and wait for someone to rescue us.
Dobra.
Yeah, I think we should probably go that way.
Wow. Dobra, to będzie hardcore i...
Well, what the heck? I'm gonna get grabbed anyway, you might as well.
Łatwo z nimi. Pies mnie wydymał. Jak to mówili, jebał cię pies. <laughs> Za szybko, no. Dobra, pospieszyłem się. O kurwa, oberwałem mocno.
Eye for an eye.
Mocno oberwałem. Aż się podleczę. Fucking. Cure potion tylko. Zostaje mi go zajebać. Taki podkulony ogon, kuźwa. No dobra, pospieszyłem się znowu. Kurde, nie wiem. Najpierw to się podleczę. Small healthic. O, to będzie fajne. To jest ostatnia sztuka. Dobra.
Krótko z takim gnojkiem.
You should be nice.
Poczekam teraz na błysk. Aż mi się trochę szkoda zrobiło. Aż mi się go troszkę szkoda zrobiło, no. Rel. <laughs> Znaczy, nie wiem, czy uśmiecha się ktoś, komu się szkoda zrobiło. Fucking. A, jebał cię pies, no. Krótko.
Oh, I wanted to show mercy.
I wanted to show mercy. No, twoja mama chyba. <laughs> No dawaj. No. Nie chcę iść na pewno jeszcze. Kurde, gdzie mnie wywiało? Tam mnie gdzieś wywiało. Ja chcę tylko na farmę. Ja nie chcę iść w jakieś dziwne miejsce. Na pewno nie chcę do Kanady jeszcze. Okej. Okay. Dobra, nie piszę się jeszcze na Kanadę, bo i tak będziemy musieli tam iść.
And maybe we should just stay put and wait for someone to rescue us.
Co my tu mamy? Fucking. Ja się w kółko kręcę?
Yeah, I think we should probably go that way.
Dobra, gdzie my tu pójdziemy?
Well, that's not nice.
New message from Al Gore. Zajebiście. I znowu, czaicie? I my cały czas szliśmy w lewo, a wyjebało nas znowu w Kanadę.
And maybe we should just stay put and wait for someone.
Dobra, ciul z tym i z duchem twoim. Wracamy. I tak by nas zaatakował, więc już go uderzyłem chociaż.
It's a good day to die. For you, that is.
Mangy Wild Dog. Krótko. No, oczywiście, że pizdaczka wezwała, kurde, wsparcie.
Hey, I blocked it.
No dawaj, no kogo wyruchasz? A nikogo, haha. Jebał cię pies. Tak słyszałem na mieście. Wiesz, ja cię szanuję, ale wiesz, ludzie gadają. Screwed, no fucking. A ty co? Taki zdenerwowany, ojojoj.
Justice be done.
Fascist. Za szybko, wiadomo.
Krwawienie, naprawdę. No. Zdech pies.
You should be nice.
Dobrze, ładnie, krótko. Z jednym punkciem życia jeszcze tak nam próbuje dopierdzielić.
That wasn't so bad.
Dobra. Goodbye.
I hope they're just sleeping.
Motherfucker. I hope they're just sleeping. Aha. Tak, one po prostu śpią, Butters. Tak to wygląda. Dobra, gdzie my doszliśmy? Dobra, dupa tam. Nigdzie nie dojdziemy. O! Doszliśmy? Doszliśmy!
That one sounded like it hurt. I'd check my drawers if I was you. Maybe you should see a doctor.
No trochę nas pogryzły, dobra. Nie chcę wszystkiego tutaj odkrywać, ale chcę tutaj mieć odblokowany ten teleport Jimmy'ego. Ale chyba... Nie gadajcie, że on nie ma tutaj tego teleporta. Gdzie on jest? Ej, my tu dosłownie byliśmy po to, żeby go znaleźć. No ale dobra, no. Timmy'ego znaczy się, nie Jimmy'ego. Kurde, oni mi się ciągle mylą, ale jest Timmy! <laughs>
Ah!
Dobra. Moi drodzy, nie będę przedłużał. Algor cały czas nas zalewa wiadomościami.
If you're ever traveling, photo.
<laughs> Znaczy, <clears throat> moi drodzy, to będzie tyle na dzisiaj. Taki nietypowy odcineczek. Przede wszystkim uratowaliśmy Randy'ego od kosmitów. Oh, mother. Had the best breakfast ever. That's fucking great. Dobra, moi drodzy, tyle w dzisiejszym odcinku. Uratowaliśmy Randy'ego, zakończyliśmy przygodę kosmiczną, a dokładniej w sumie rozkręciliśmy ją i pokonaliśmy Nazi Zombie. Ha, zajebioza, co nie? Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał i czekajcie na kolejne przygody z South Parku, moi drodzy. Cześć!